Konfederacja, wybór Karola Nawrockiego może być problemem dla was, ponieważ jest to kandydat prawicowo-narodowy, który mówi trochę podobnym językiem jak Konfederacja, jeżeli chodzi o te główne, główne wartości. Nie mówi o gospodarce, bo to on na temat gospodarki to, to właściwie nic nie, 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 nie powiedział.
Jeszcze nie odpowiedział, więc nie wiadomo.
Znaczy jedną rzecz powiedział, czyli brak opodatkowania nadgodzin. Pomysł trumpowski, bo Donald Trump też ten pomysł podnosił w swojej kampanii. Tak więc tak, trzecie, czwarte miejsce?
To znaczy, panie redaktorze, jeśli ktoś celuje w trzecie miejsce, zajmuje piąte. My celujemy po prostu w drugą turę. Nikt nie powiedział, że sytuacja na scenie politycznej w pół roku nie może się odmienić. I Sławomir Mentzen, który wystartował w tym wyścigu już z poziomu piętnastu procent w sondażach, to sporo. Naprawdę różnica nie jest aż tak duża, żeby, żeby jej nie nadrobić. I liczymy na to, że Sławomir Mentzen wejdzie do drugiej tury. Rzeczy niemożliwe skończyły się po tym, jak jednak Donald Trump wygrał te wybory w Stanach, chociaż miał na samym początku sondaże bardzo mocno nieprzychylne, więc my pracujemy, odwiedzamy wszystkie...
Mhm. No nie bardzo mocno nieprzychylne. Tam było...
Na samym nie, panie redaktorze, przypomnę te początkowe, potem zaczęła się kampania, to już zaczęło się to oczywiście zmieniać, ale początkowe mówiły o zdecydowanej przewadze wtedy jeszcze Joe Bidena, a nie jeszcze Kamali Harris, więc sondaże sondażami.
Mhm. Joe Bidena. Mhm.
Przypominam, że sondaże w dziewiętnastym roku nie dawały szans Konfederacji na wejście do Sejmu. Do tego Sejmu weszliśmy, utrzymaliśmy się w nim. Pani poseł mówiła, że tak dużo wieszczą państwu rozpad. Naprawdę, jak dojdziecie do poziomu Konfederacji, tyle razy, ile nam media wieszczyły, że się rozpadniemy, nie dojdziemy do końca kadencji, nie wystartujemy po raz kolejny, to będziemy mogli się <laughs> trochę zrównać na tym poziomie. Natomiast my wierzymy w to, że Sławomir Mentzen jako kandydat dobry, merytoryczny i przygotowany do tego, żeby być liderem i liderem, głową państwa, zdobędzie naprawdę bardzo duży wynik. Widzimy to po frekwencji, która jest na spotkaniach ze Sławomirem Mentzenem. Jest naprawdę ludzi bardzo dużo. Cieszymy się z tego powodu. Ludzi, ludzie przychodzą i starsi, ale przede wszystkim młodzi.
Wie pan, że to jest ta bańka konfederacyjna. Każdy polityk widzi tą bańkę i myśli sobie, o kurczę, jestem wielki.
Panie doktorze, ale ta, bań, ale ta bańka dała nam w ostatnich wyborach do Europarlamentu ponad dwanaście procent, więc my widzimy też, że jest realny wzrost, nie tylko w sondażach, bo sondaże można zrobić w ten czy inny sposób, ale jest też realny wzrost, jeśli chodzi o wynik wyborczy.
Mhm.
I to nas najbardziej cieszy i dlatego Sławomir Mentzen ma zadanie od wszystkich członków Konfederacji, żeby wznieść ją jeszcze wyżej niż, niż do tej pory i uważam, że jest odpowiednią osobą, żeby to zrobić.
Mhm.